Mi się wydaje, że to... Zaraz powiem, jaka jest data za chwilkę. To chyba do asfalt robią. Tutaj, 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 tutaj na żółtance przy boisku. Aż do tego baru chyba będą asfalt robić. Tak mi się to wydaje. W końcu się postarali. Ta gmina Chełm. Idziemy troszeczkę bliżej, zobaczymy. Jest dzisiaj data, dzisiaj jest oczywiście środa. Oczywiście 14 sierpnia 2024. Zaraz podjedziemy dalej. Może być droga, albo tylko żużlem posypane. A tam o, do baru. Przy boisku, przy plaży Żółtance. Zobacz. Ale żużel się sypie z tej ciężarówki. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.